Z doktorem, wykładowcą na uniwersytecie nigdy nie wygrasz, jeśli jesteś studentem. Czy to jest prawda? Mój przykład pokazał, że wcale tak nie musi być. Słuchaj, opowiem Ci swoją historię. Jeżeli jesteś studentem, może Ci się ona bardzo przydać. Cześć, jestem Marta Pyrchała-Zarzycka i dziś opowiem Ci, jak udało mi się wygrać sprawiedliwość z doktorem, który nie traktował mnie sprawiedliwie. I nie tylko mnie. Studiowałam fizykę, e, ponieważ zainteresowałam się książką Hiperprzestrzeń Michio Kaku, więc wiadomo było, że muszę studiować fizykę, bo jest fascynująca. Jakim byłam studentem? No, z przedmiotów fizycznych miałam trzy i pół, cztery i pół z matematycznych, no i pięć z humanistycznych, bo ponoć ja mam umysł humanistyczny. Ale było tam bardzo interesująco, najciekawszymi, chyba jednymi z najciekawszych, w każdym razie jeżeli chodzi o pierwszy, drugi rok, przedmiotów było laboratorium fizyki. To laboratorium było prowadzone przez cztery osoby. U trzech z nich dostawałam średnio cztery i pół, a u jednej pały. Cokolwiek bym nie powiedziała, nie zrobiła pały. Pała, pała, pała. Ja mogłam powiedzieć pół książki i dostałam pałę. Kolega obok powiedział jedno zdanie i dostał piątkę. Dyskryminacja. Ale okej. Jeden z synów jednego z doktorów na tym uniwersytecie stwierdził, że niektóre dziewczyny mogą mieć problemy z tym panem, no ale ja w to nie wierzyłam, to przecież wyedukowane osoby są, więc chyba umieją się zachowywać. Umieją się zachowywać jak nie jaskiniowiec, tylko sprawiedliwie oceniać. Nieważne, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, dziewczyną, czy chłopakiem. No ale jednak niestety ten chłopak miał rację. Dostawałam pały tylko u tej osoby. A przecież jeszcze trzy inne prowadziły ten przedmiot i one mnie o wiele wyżej oceniały. No dobrze. Zaczęła się zbliżać sesja, a ja nadal miałam niepozaliczane ćwiczenia, bo dostawałam pały u tego pana, a trzeba było zaliczyć wszystkie. I nieważne, że u innych dostawałeś cztery i pół. Trzeba było zaliczyć wszystkie. Ponieważ zbliżała się sesja, zaczęłam odczuwać coraz większy niepokój. W końcu stwierdziłam, że jedynym sposobem jest po prostu pójście do tego pana i skonfrontowanie się z nim. Poszłam więc do jego gabinetu i powiedziałam, że cały czas mi daje pały, że w porównaniu z tym, co odpowiada mój kolega na przykład obok, to on dostaje piątki, a ja dostaję pały. I niech mi powie, może sobie mieć nawet dużo wyższe wymagania niż wobec innych. Wobec mnie nie ma problemu, tylko niech mi powie, czego on oczekuje, z jakich książek mam się nauczyć. Mogę się ich nawet na pamięć nauczyć. Kazał mi się wynosić.
Nie zgodziłam się z tym, więc co zrobił? Wyciągnął mnie za fraki i wypchał siłą za drzwi. Wkurzyłam się oczywiście, ale też, też zrozumiałam, że on i tak mi tego nie zaliczy, choćbym była profesorem, choćbym miała umysł geniusza, on i tak mi tego nie zaliczy. A wiecie, co mi powiedział na odchodnym? Nigdy u pa- pani u mnie nie zaliczy, bo kobiety to tylko do rodzenia i do garów, a nie do fizyki. Tak mi powiedział. Wrzeszczał, właściwie wywrzeszczał mi to, wywalając mnie za drzwi. Okej, więc starałam się po prostu szukać kogoś innego, żeby zrobili tak, aby kto inny mnie egzaminował, skoro już on tak ocenił moje szanse, bo jestem kobietą. No sorry, ale płci nie zmienię, żeby on mi to zaliczył. Uważam, że jeżeli ktoś umie, ma zaliczyć. Jeżeli nie umie, to wtedy nie zalicza. Proste. A nie, że nie zalicza, bo jest kobietą. Czy nie wiem, rudym, łysym, nie wiem, chudym, grubym. To wiedza, to umiejętności powinny stanowić o tym, czy to ktoś zaliczy, czy nie. A w tym wypadku tak nie było. Okej. Poszłam do opiekuna roku, który stwierdził, hmm, a bardzo go lubiłam swoją drogą, który stwierdził, a pewnie miał zły dzień, pójdź do niego następnym razem, niech pani pójdzie, no on się z szacunkiem zachował. Ale to zbagatelizował, wiedziałam, że nie mogę na niego liczyć. Ech, poszłam owijając w bawełnę do rektora i tam do, poodwiedzałam różnych ludzi, każdy mnie gdzie indziej od, kazał iść. Najgorsze w tym było to, że wiele razy tych ludzi po prostu nie było, bo oni mogą pracować również w domu, więc sterczałam godzinami pod jakimiś drzwiami, które się nigdy nie otworzyły, bo nikt tam nie przyszedł. To trwało sześć tygodni. Zaczęłam być naprawdę zestresowana. Nie wiedziałam, czy ja mam się uczyć do sesji, czy po prostu, no nie wiem, co mam zrobić. Sześć tygodni. Powiem Ci, że czułam się bezsilna. Naprawdę się starałam. Codziennie godzinami gdzieś sterczałam, żeby ktoś pomógł mi osiągnąć sprawiedliwy wynik. I nic. Czasami nawet trochę popłakiwałam na korytarzach, kiedy nikt nie widział, bo ja nie lubię płakać przy innym. W ogóle nie lubię płakać, na kto, kto lubi. Ale nie było żadnego progresu w tej sytuacji. A sesja coraz bliżej. Moje szanse malały z każdym dniem. W końcu już byłam tak tym psychicznie i fizycznie wyczerpana, że po prostu poszłam do pani prorektor, która jest kobietą, i nie owijałam już bawełnę. Po prostu powiedziałam prosto z mostu, co ten człowiek do mnie powiedział. Wcześniej to ukrywałam, bo nie chciałam szargać jego imienia. Niepotrzebnie zresztą. Kiedy ona to usłyszała, tak się wkurzyła. Zaraz chwyciła za telefon i do szefa zadzwoniła tego pana. Wiesz, co on jej powiedział? No i powiedziała, no wiadomo, jaka kobieta była oburzona. I ten szef mnie egzaminował. Okazało się, że umiem.
Wygrałam, ale powiem ci coś. Nie tylko ja byłam tak traktowana. Inni studenci również mieli z nim potyczki. Prosiłam ich, tłumaczyłam, razem osiągniemy więcej. Mamy większą szansę na sprawiedliwość. Dołączcie do mnie. Ale nie chcieli. Bali się. Twierdzili, że z doktorem nie wygram. To ciągle słyszałam. Więc musieli wylatywać niesprawiedliwie albo płacić warunki niesprawiedliwie. Powiem ci, że nie było mi ich szczególnie żal. Przecież mogli do mnie dołączyć, wtedy mieliby sprawiedliwość. Ale nie chcieli. Nauka dla ciebie. Zawsze walcz o sprawiedliwość, nawet gdy inni mówią, że porywasz się z motyką na słońce. Nie ma sensu życia bez sprawiedliwości. Świat bez sprawiedliwości to jest piekło. Nie róbmy sobie tego piekła. Walczmy, nawet gdy inni nam nie dają szans. Sama walka już naprawdę dużo daje, bo dajesz komuś przykład, że można i powinno się walczyć. I mój przykład dał dużo do myślenia też innym studentom. Bardzo szybko przeszłam do legendy. Mój przyjaciel mówił, że stał w kolejce do, do sekretariatu i słyszał, jak dwóch chłopaków mówiło: ty, a wiesz, pewna dziewczyna wygrała z doktorem X. Wiadomość rozeszła się lotem błyskawicy. Pokazałam im, że trzeba walczyć o sprawiedliwość i że można wygrać, nawet gdy inni mówią ci, że nie masz żadnych szans. Bardzo szybko się to rozniosło i coraz większa liczba osób, które były niesprawiedliwie traktowane, domagały się sprawiedliwości. Jaki był tego wynik? W ciągu kilku lat dwóch panów, dwóch wykładowców, między innymi ten pan, musieli opuścić uniwersytet z adnotacją, że nie nadają się do nauczania. Sprawiedliwość, karma nadeszły. Ale trzeba było im pokazać, że trzeba i można walczyć. Tak więc, jeżeli jesteś studentem, ale nawet to nie jest tylko dla studentów. Jeżeli w jakiś sposób jesteś dyskryminowany, dyskryminowana, źle traktowany, możesz i musisz walczyć o sprawiedliwość. To jest nie tylko, jeżeli chodzi o ciebie, to nie tylko chodzi o ciebie i o twoją sprawiedliwość. Chodzi o to, że pokazujesz innym, że trzeba, należy i można wygrać sprawiedliwość. Sprawiedliwości nie ma tylko wtedy, gdy się jej nie domagamy, gdy o nią nie walczymy. A czy ty chcesz żyć w świecie pozbawionym sprawiedliwości? Czy tu chcesz żyć i tutaj chcesz wychowywać swoje dzieci? Mam nadzieję, że nie. Tylko że jeśli chcesz czegoś innego, czegoś lepszego, to ty musisz zacząć działać.
Musisz zacząć domagać się sprawiedliwości, ogłaszać, gdy nie masz sprawiedliwości, zyskiwać poparcie, walczyć po prostu. Pokazywać, że się z tym nie zgadzasz, nie zgadzasz się z dyskryminacją, nie zgadzasz się z niewłaściwym traktowaniem, nie zgadzasz się z brakiem szacunku do ciebie. Pokaż to, bo dopóki ty będziesz żyć w milczeniu, to ty się zgadzasz z tym wszystkim. Jest taka sentencja, którą przeczytałam, kiedy miałam kilkanaście lat. Quo tacet consentire videtur, czyli kto milczy, ten zezwala. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że jeśli nie reagujesz na niesprawiedliwość, na zło, to ty na nie pozwalasz, jesteś współwinną osobą. Jeśli walczysz o sprawiedliwość, pokazujesz innym, że można i trzeba. Zmieniasz ten świat na lepsze. Mi się udało, tylko po prostu walcząc o własną sprawiedliwość, pokazać to wszystko innym i odmienić twarz tego uniwersytetu. Odmienić myślenie tych wszystkich studentów. Chociaż oni nawet z imienia mnie nie znali. Tak więc można, trzeba, należy zmieniać ten świat na lepsze. Poprzez walkę o sprawiedliwość, choćby tylko dla siebie. Zobacz, jak to dużo może dać. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film. Jeśli tak, kliknij like. Jak Ci się nie podobał, możesz dislike, nie ma problemu. Każdy lubi co innego. Udostępnij, zostaw komentarz, podziel się swoją walką o sprawiedliwość. Inni też to chętnie przeczytają. Żyj mądrze i zdrowo.